Siemaneczko, z tej strony Xchrystek, a dzisiaj ze mną jest Ruciu i stało się coś niewiar- niewiarygodnego.
Siemanko.
Przed chwilą skończyliśmy odcinek z C S G O Upgrader. Stawiłem kosę i patrzcie, weszło na razy dziesięć. To nie jest żaden fake. Zobaczcie. To nie jest żaden fake. Nic. Jackpot, ruletka, coin flip, market. Patrzcie. Czyli za te trzysta mogę już mieć jakiegoś, jakieś dwa bajonety w StatTraku. Podcho- ile mam? trzysta dwadzieścia siedem. Już niedługo i pra prawie mam tego, bajoneta gamma. Jezu, każdemu życzę takiego szczęścia, co ja teraz zrobiłem. Ja nie wie, ja jestem niewiarygodny. Ży- życzę temu każdemu i pozdrawiam serdecznie z całego serca z Ruciem. Co nie, Ruciu?
Tak.
I na razie.
Serdecznie pozdrawiamy i zapraszamy.
Zrobimy na pewno jakiś giveaway niezły, więc piąteczka dla was. Na razie.